Zgadnijcie serię, jaką dzisiaj oglądamy. Murder Drones. Bardzo lubicie, z tego co widzę, tą serię, bo pod ostatnim filmem bardzo dużo było wyświetleń. Może nie tak dużo, ale były tam cztery wyświetlenia, więc bardzo na czas, kiedy ja to nagrywam, to były cztery wyświetlenia, e, ale nie wiem, mogę się pomylić o tam jedno może, ale po prostu spodobało wam się to, więc już w zapasie jest jeden odcinek, już on pewnie jest na kanale, tak, on już musi być na kanale, bo jakby ja to wrzucam systematycznie, bo kiedyś miałam takie błędy i dzisiaj oglądam sobie Cabin Fever, Murder Drones Episode cztery, czyli cztery. Powiedziałem tak cztery odruchowo, ale chciałem powiedzieć epizod czwarty. Nie wiem czemu, ale czasami tak sobie myślę, że mi się to kojarzy, bo my mamy na angielskim w szkole taki story time mini. My mamy takie coś, że tam jakiś serial leci, to jest takie, yy, to jest po prostu, dajmy na to, nie wiem, jakąś losową nazwę, nie wiem, nie wiem jaką dać, ale dajmy na to, nie wiem, jakiś yy, Zack the Cool Boy i jest takie epizod cztery i jest nazwa. Takie coś mamy i to jest fajne. I według mnie na angielskim powinno być Murder Drones, ale tak na przykład po polsku, ale z angielskimi napisami, albo po prostu na odwrót, no ale to jest naprawdę taka fajna... O, eski! Ksawer umie takie eski robić jak Uzi, ale to w sumie włączę na... Nie, nie można, więc będzie tutaj głos. Ej, bo tata od Uzi dał jej tą bransoletkę, co miała Doll w ostatnim odcinku. I to miało chyba znak Absolute Solvera, jak się nie mylę. Zlecieli Murder Drones. V. V właśnie zamordowała jednego ucznia. Bo V odstrzeli następnego. No.
O, zarumieniła się, bo w ostatnim odcinku było tak cute. Jaki malutki, większy od was. Dobra, musiało się powtórzyć, bo do mnie ktoś dzwonił. O, Vi się wkurzyła, że ją dotykał po ekranie. I mi się zdaje, że te chyba dziewczyny się zakochały w nim. Nie wiem czemu, ale tak dziwnie gadają. Ja idę, okej. I on się zgodził na to. Ja w ogóle nie wiem, skąd oni mają włosy. Kto im dał włosy? Oni chyba peruki wzięli. Jakieś noszą, ale oni nigdy tych włosów nie zdejmują. Ale to jest dziwne, po prostu teraz się zacząłem zastanawiać. A to mnie denerwuje, że tu nie można mieć napisów. Więc tu, je, tu jest ta planeta z tego Jason. Jason in Space. To trwa dwadzieścia minut. Teraz nagrywam odcinki na zapas. I ona rozwaliła tą kłódkę za pomocą Absolute Solvera. Ja, ja już nie pamiętam, w którym ona odcinku zyskała tę moc. Chyba w drugim. Ale, albo w trzecim. I teraz nagrywam czwarty. Z, od jakiegoś robotnika. Ona w ogóle trzyma latarkę, czy coś. Nie wiem, co to jest. Chyba tego kleszcza trzyma absolutnym solverem. Nie, to jest latarka. Bo ja myślałam, że ona kleszcza trzyma. Mhm, możecie sobie zapauzować tamten moment. O, w sumie mi się przez przypadek zapauzował. Ale możecie sobie tamten moment zapauzować i przeczytać. Ja tego nie będę pauzować. O, i tutaj już czeka na nas piąty odcinek. Boże, jak się przeraziła. O nie, chyba Vi kogoś zjadła. Super! I pływają na kajakach. X D. I ale według mnie Vi chyba się tutaj najlepiej bawi. Ta, ta baba jest w ogóle zakochana w N, ale my tylko ship Uzi X N. Po tamtym, po trzecim odcinku my jesteśmy fanatykami tego shipu tylko. No a ta rozbiła okno. No już rozbijasz lustra, okna. Przegrzewanie. Co ty robisz? Ty to...
Wytyfy. N się z kamieniami przyjaźni. Dobra, ale ty weź, nie wiem co zrobisz, ale nie wiem, zjesz to, wypijesz to, ten olej, bo to było, ja chciałam powiedzieć krew, ale wy olej bierzecie. Ona go naprawiła. Ej, bo w sumie Dol, Dol, Dol chyba sobie też naprawiła tą ranę. Nie wiem. Ale ona ma fajny plecak z takimi skrzydełkami. Co ty robisz? O, rozwaliła czyjeś ciało. To chyba był ten gościu z początku, co go wiś zjadła. E, to chyba był Absolute Solver. O, wkurzona minka Tytana T V Mana. O, skanuję ją. zero dwa? Dol. Ej, bo właśnie w trzecim odcinku Dol powiedziała, że jeśli znajdę to, czego szukam, to ci pomogę. A Vi robi to, co swoje, czyli zabija. Cześć. Nie mów, że tu jestem. Ja walę.
Wi. Idę na grzyby. Ja, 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 ja tylko muszę... Idę na grzyby. Boże. Ja to na miniaturkę wstawię, to będzie idealne. Ty, ty się blokuj. Ty... Ja nawet nie wiem, co ona ma zrobić, tak szczerze. Ona chyba ma zjeść to coś, a tę tą rękę. Ale nie wiem. Co ty wywaliłaś? Ją uderzenia zegara już bolą. Ona wszystko rozwala. Weźcie to. Ej, co ona robi? I by the way, co tu jest za szlam jakiś? Czy ty jej rękę odciąłeś? Wi, proszę, odpuść. Nie. <laughs> To było idealne. Boże, te znowu coś pomyślały sobie pewnie. O nie, wyszliście do złej chatki. Do chatki czarownicy Uzi. On, off. Do złego miejsca weszliście.
Ej, co to? Ej, Uzi... Uzi się zmieniła w drona rozbiórczego? Czy jak oni mieli? On jej ślady... On jej ślady wykrył? Co? Ale target missing. Ona się w drona rozbiórczego zmieniła. Co to jest? Zombie drones. Drony. Ej, co się stało? I kto to? Nie puszczać dronom. Nie spodoba im się to. I bo tato żre. I bo już nie wiemy, kim ona jest. Ona jest dronem tym ro- nie rozbiorczym, czy ona jest tym robotnikiem? Dobra, przewińmy to trochę, bo to tak idzie bardzo powoli. Fioletowe oczy, słabe ciuchy. I co ona zrobiła? Dron rozbiórczy z Absolute Solverem. Łeb mu! Tego nie było w książce. I ten też ma fioletowe oczy chyba. Nie wiem, no bo chyba zły odcień. O nie, ona już po niego idzie. O, zgubiłeś się. No jednak nie.
I ona jak morderczy dron wygląda. To nie ona. Ja myślałam, że Uzi się zmieniała to samo co Jay, ale w ostatnim odcinku pod koniec Jay ożyła. Ona jej nogi odcięła? Mamo. Syn. I wy ty, fy, kto to jest syn? Ja, ja nie wiem, czy ja o takim kimś słyszałem. Coś kojarzę, że syn. O, ręka mu się odnowiła. No to teraz. Co ty już zrobiła? No i ręka odrosła. No to spadasz w dół. A matko, czy oni są parą, że on tak powiedziała?
Oj, ta menda aż tutaj. Wi. Wi, chowaj mi te noże. Co on do autobusu mówi? Jo? Jedziemy autobusem na wycieczkę. O, ale cute. Ale to jest cute. I słońce ją pali? Parzy? O, o Boże. Zombie drones. Co z tym zrobisz? A, i napisy. No to widzowie, do zobaczenia w następnym odcinku. Już mi się język plącze. Z Murder Drones lub więcej. Może nawet z Digital Circus. Nie wiem, kiedy wrzucę Digital Circus, ale chyba później. Nie wiem, to zależy od was.